Wykonamy dzielenie takiego wielomianu czwartego stopnia przez dwumian x minus jedna trzecia. trzy x do czwartej podzielić przez x to jest trzy x do potęgi trzeciej. trzy x do trzeciej razy x to będzie minus trzy x do czwartej. Dlaczego minus? Jak to pomnożę, to mam dodatnią liczbę trzy x do czwartej, ale pamiętam, że tu zmieniam znak. trzy x do trzeciej razy minus jedna trzecia. Zobaczcie, trzy razy jedna trzecia to nam się skróci, będzie jeden, czyli będzie x do trzeciej z minusem, ale zmieniam znak, czyli plus x do potęgi trzeciej. Podkreślamy sobie. I co teraz? trzy x do czwartej odjąć trzy x do czwartej się redukuje. dwa x do trzeciej dodać x do trzeciej to jest trzy x do trzeciej. Kolejny wyraz spisuję minus siedem x kwadrat. trzy x do trzeciej podzielić przez x to będzie dodać trzy x do drugiej. trzy x do drugiej razy x mamy trzy x do trzeciej, ale zmieniam znak, czyli minus trzy x do trzeciej. trzy x do drugiej razy minus jedna trzecia to by było minus jeden, ale zmieniam znak, czyli plus jeden x do drugiej. Jeszcze raz, trzy x kwadrat razy minus jedna trzecia to jest minus x kwadrat, zmieniam znak, plus x kwadrat. Podkreślamy i dodajemy. Co tu mamy? trzy x do trzeciej odjąć trzy x do trzeciej się redukuje. Minus siedem x kwadrat plus x kwadrat mamy minus sześć x kwadrat. Spisuję kolejny wyraz, minus cztery x. Minus sześć x kwadrat podzielić przez x mamy minus sześć x. Minus sześć x razy x byłoby minus sześć x kwadrat, zmieniam znak, plus sześć x kwadrat. Minus sześć x razy minus jedna trzecia, tutaj napiszę sześć razy jedna trzecia, jeden, mamy dwa. Byłoby plus dwa x, ale zmieniam znak, a zatem minus dwa x. Podkreślamy sobie. Minus sześć x kwadrat plus sześć x kwadrat to nam się redukuje. Minus cztery x minus dwa x minus sześć x i już nie mamy co spisać. Minus sześć x podzielić przez x będzie minus sześć. Minus sześć razy x byłoby minus sześć x, zmieniam znak, plus sześć x. Minus sześć razy minus trzy to by było, razy minus jedna trzecia, przepraszam, to by było dwa na plusie, ale zmieniam znak, czyli mamy minus dwa.
Podkreślamy i dodajemy. Minus sześć x plus sześć x nie ma nic, zredukowało się i zostaje nam minus dwa. Czyli reszta z tego dzielenia będzie wynosić minus dwa.